Mecz Ajaxu Amsterdam z Liverpoolem. A ten mecz będzie na Ajax Amsterdam, na stadionie Ajaxu generalnie. I on się zaczyna generalnie, już wam mówię, on się zaczyna o godzinie dwudziestej pierwszej, tak samo, na Polsat Sport Premium trzy. Więc jakby Ajax Amsterdam pokonał Liverpool, no to był, był dalej na trzecim miejscu, a Liverpool dalej na drugim, dziewięć punktów ma. Chyba że Liverpool pokona y, Ajax, no to będzie miał dwanaście punktów, tyle co Napoli, ale Napoli jeszcze będzie grało z Rangers, więc myślę, że Napoli pokona Rangersów, no i Liverpool będzie na drugim miejscu. A jak będzie, to się okaże. Wszystko dzisiaj będzie wiadome. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A ja będę grał Ajaxem Amsterdam.
Witamy Państwa! Mamy nadzieję, że mimo pięknej pogody znajdą Państwo czas, aby obejrzeć nadchodzące spotkanie na Johan Cruyff Arena. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Ajax Amsterdam zmierzy się z Liverpoolem.
Wielkie święto piłki, w końcu taki rywal nie zdarza się co dzień, ale przyjezdni są tu zdecydowanym faworytem. Ciężko będzie miejscowej drużynie postawić przeciwnikom trudne warunki, choć pewnie będą próbowali wykorzystać atut własnego boiska. A może zaskoczą nas czymś niestandardowym.
A teraz pora na wyjściowy skład Ajaxu. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Nummer twee, Timber. Nummer zeventien, Daley Blind. Nummer vier, Edson Alvarez. Nummer drieëntwintig, Steven Berghuis.
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie.
Nummer tien, Dusan Tadic.
Zagrają w podobnym ustawieniu co rywale.
Johan Cruijff Arena bedankt en fijne
Ciekawe, jakie przyniesie to skutki.
Tak, podobnie jak przeciwnicy używają formacji jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
wedstrijd.
Teoretycznie powinno to przynieść masę sytuacji jeden na jednego i wymianę ciosów, ale diabeł tkwi w szczegółach, indywidualnych obowiązkach poszczególnych piłkarzy, nastawieniu obu drużyn, no i oczywiście dyspozycji dnia.
Mięciutko teraz, na dojście. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. Zdecydował się na akcję indywidualną. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Teraz krótkie rozegranie. Naprawdę dobra próba. Uderzył potężnie, ale niestety dla siebie niecelnie. Mohamed Kudus. Uwaga, wychodzi sam na sam. Broni, ale piłka wciąż w grze. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Głośno o nim ostatnio. Ciekawe, jak zaprezentuje się Mohamed Salah.
Na taką szybkość nie ma żadnej odpowiedzi, żadne ustawianie się, przewidywanie czy dobra gra w odbiorze nie pom... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Udanie interweniuje bramkarz. Teraz z rogu na jedenasty metr. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Wkracza do akcji i odbiera piłkę.
Piłka teraz do Thiago. Thiago Alcantara, raz jeszcze. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Oj, trochę przysnęła obrona. Groźna strata, blisko własnej bramki. Nie ma, obronił ten strzał. Głęboko w pole karne zagrywa. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Ależ to było uderzenie przy ziemi, w sam róg, z ogromną precyzją i wiarą we własne umiejętności. Cóż można wtedy zrobić na bramce, skoro nawet odgadnięcie kierunku nic nie daje? Perfekcyjny rzut karny.
Taylor. Pewne wejście we własnej szesnastce. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Musi trafić! Że też to nie wpadło. Doskonale wyglądał ten szybki wypad.
Pech czy brak umiejętności? Niech sami Państwo rozstrzygną.
I teraz uderza. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Out po tej udanej interwencji. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Taylor. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Van Dijk. Akcja kończy się jednak stratą. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. I mamy skuteczny odbiór. Świetne zachowanie. Fabinho. Odzyskana piłka. Dobre zachowanie. Thiago ma teraz piłkę. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Uwaga, groźnie! To była wymarzona okazja do podwyższenia prowadzenia. No ale nic z tego nie wyszło.
Aż szkoda gadać, takie okazje nie zdarzają się często, oby tylko tego nie pożałowali.
Attentie voor de bezoekers in de vakken aan de noordzijde. Door een defect in de riolering moet u een bezoek brengen aan het aangrensende.
Steven Berghuis. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Teoretycznie bramkarz był bez szans, ale jednak nie ma gola.
Przy sytuacji sam na sam z bramkarzem trzeba było strzelać bez namysłu. On tu tymczasem przekombinował.
I piłka pod nogami Salaha. Czy to będzie dobry strzał? Nie, nie daje się zaskoczyć. Na trybunach wyraźne poruszenie wśród kibiców The Reds. Ich drużyna szykuje się do rozegrania rzutu rożnego. Może podwoją prowadzenie. Udana teraz interwencja. Gwizdek! Mamy spalonego.
A więc nici z tej akcji. Nie udał się powrót na pozycję, trochę zabrakło porozumienia z przodu.
O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem. Świetny odbiór. Darwin Núñez. Mija teraz bez kłopotu, ale był czujny, brawo! Daleko dogrywa w pole karne. Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Fabinho dostaje piłkę. Uwaga, to jest setka! Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Ten cross ze skrzydła zatrzymany przez def... Jest! Znowu gol dla Liverpoolu! Prowadzą już teraz dwiema bramkami.
Gescoord door Liverpool, nummer elf, Mohamed Salah.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Thiago. Robertson przy piłce. Zagrywa w pole karne. I ta akcja zakończona niepowodzeniem. Po dośrodkowaniu piłkę ma drużyna przeciwna. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Pewna interwencja w obronie. Kudus.
Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Luis Diaz? Dobrze teraz zatrzymał strzał. Arbiter gwizdkiem kon-
No jak widzicie, Liverpool prowadzi do przerwy na stadionie Ajax Amsterdam dwa do zera. No niestety robi się nie za ciekawie. Musimy jakąś zmianę zrobić. Może tego wrzucimy. Sanchez. To Renasza. Klaassen wejdzie sobie za tego. No i Blind zejdzie, wejdzie Windel. Tak możemy przejść do drugiej połowy meczu, no ale ciężki mecz. Liverpool naprawdę ładnie ciśnie. Ajax no, duże problemy.
Krijgen drie wissels bij Ajax. Van het veld.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League.
Nummer drieëntwintig, Steven Berghuis. Nummer zeventien, Daley Blind.
No i po ataku zagrożenie minęło.
En nummer vijftien, Divine Rens. En de vervanger is nummer zes, Davy Klaassen.
Mo Salah.
Nummer vijf, Owen Wijndal.
Fabinho.
En nummer negentien, Sanchez.
Darwin Núñez. Piłka teraz do Thiago. Salah! Sędzia przerywa tę akcję. Mamy spalonego. Dokładnie od tego jest Fabinho. Samym ustawieniem przechwytuje mnóstwo piłek. Taylor. Wijndal. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Co wyjdzie z dośrodkowania? Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Piłka wybita spod nóg rywala. Luis Diaz. Thiago. Próba strzału. I proszę, bramkarz był na miejscu.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Salah przed szansą. Weszło! To jest hat-trick!
De goal is voor Liverpool.
Zaczynają.
Nummer elf, Mohamed Salah.
Ciężko będzie rywalom wyrządzić dziś jeszcze jakąś krzywdę drużynie Liverpoolu. Mo Salah przesuwa się z piłką bliżej bramki. Obita teraz bramka po tym strzale, ależ było blisko.
Tyle, że strzał też był z bliska, to powinno lecieć w światło bramki.
Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja, sędzia musi panować nad meczem.
Elliot. I piłka pod nogami Salaha. Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pos... Ależ okazja Salaha! Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Tak to powinno się robić w obronie. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Fabinho dostaje piłkę. Co zrobi Mo Salah? Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę. Salah uderza! Ale był czujny, brawo! Liverpool decyduje się wprowadzić na boisko zmiennika. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej?
Gescoord door Liverpool.
Raczej nie.
Nummer vier, Virgil van Dijk.
Mamy już zatem cztery do zera. Ależ go ograł teraz. Thiago ma teraz piłkę. Ależ nie ma gola! Słupek! Niewiele brakowało. Ale zresztą mamy gwizdek. Strzał tak czy siak był ze spalonego.
Tomku, prowadzą wyraźnie, a przed chwilą widzieliśmy statystyki. No, przypadków w tym nie ma. Stwarzają okazję za okazją, a rywale po prostu gubią się w obronie.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Udana interwencja bramkarza.
Liverpool gaat wisselen.
Sztab trenerski Liverpoolu sięga po świeżego zawodnika.
Van het veld.
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
Piłkę ma Liverpool. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Trent Alexander-Arnold. Podanie przejęte. Dobra decyzja. Podanie, piłkę przyjmuje Artur. Czy będzie z tego bramka? Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Luis Diaz. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Ależ łatwo teraz minął. Dobra, spokojna interwencja.
Liverpool gaat wisselen. Het veld verlatend nummer elf, Mohamed Salah.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
In plaats daarvan komt nummer zeven, James Milner.
Oj, ależ teraz nie trafił. Koszmarne pudło z tego wyszło. Niby miał niezłą okazję, obrońca jednak cały czas, Jacku, starał mu się przeszkadzać.
I zrobił to całkiem skutecznie, bo ten strzał nie miał szans wpaść do siatki.
No i strata, nie mają piłki. Ajax ma dużo miejsca na skrzydle. Znakomicie w obronie, znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Piłka u graczy Ajaxu. Ajax może ruszyć skrzydłem. Sporo miejsca. Bardzo teraz precyzyjnie na dalszy słupek. Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze dośrodkowanie. Liverpool teraz przy piłce. Możemy już to powiedzieć z czystym sumieniem, że dzisiaj miejscowa drużyna weszła na taką minę, że nie ma co zbierać.
To nie jest dzień Ajaxu. Zawiedli dziś kibiców, zawiedli władze klubu, zawiedli trenera. Cóż, muszą teraz dograć ten mecz do końca i zrobić wszystko, żeby podobny blamaż się nie powtórzył.
Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Ten kontratak zaczął się nieźle, ale nic z tego nie wyszło. I teraz uderza. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce.
Mohamed Kudus utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Dwie minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Jota. Artur. Znakomite zagranie na dobieg. Ale był czujny, brawo! Bez dośrodkowania tym razem. Sędzia kończy mecz. Nieudany start w tych rozgrywkach. Na dzień dobry.
Niestety koniec tego meczu. Ajax Amsterdam u siebie przegrywa z Liverpoolem cztery do zera. No bardzo ciężki mecz dla Ajaxu Amsterdam. Dostali taki łomot mocny, że no aż współczuję im generalnie. Mam nadzieję, że nie dostałem takiego łomotu dzisiaj na żywo w meczu fazy grupowej Ligi Mistrzów. No to jak się Wam podobało generalnie, to subskrybujcie mój kanał i zalajkujcie i oczywiście skomentujcie spotkanie. I trzymajcie się i cześć. Do następnych pojedynków z Ligi Mistrzów UEFA Champions League.